Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Mówiąc o muskulaturach polskich aktorów, bez wątpienia na czoło wysuwa się Marek Perepeczko, oczywiście z okresu jego sylwetkowej świetności w okolicach roli Janosika. Zdecydowana większość facetów nie pogardziłaby posiadaniem sylwetki w takim stylu. Mówimy tu o bardzo naturalnym wyglądzie, bez przesadnej muskularności czy spektakularnego docięcia, a jednak całość jest na tyle dobrze wyważona, że ciężko byłoby znaleźć drugiego aktora, który posiadałby tyle jakości. W pełni funkcjonalna, świetnie wyglądająca i naturalna sylwetka, czego chcieć więcej. W dzisiejszym materiale przyjrzę się temu, jaki rodzaj treningu odpowiadał za wrażenie, jakie Perepeczko robił na ekranie, co może być nie tylko ciekawostką, ale być może zainspiruje Cię także do wprowadzenia kilku metod czy ćwiczeń do Twojej rutyny. Na początku warto zaznaczyć, że sylwetkowy potencjał Perepeczko zauważamy nie tylko my jakieś 50 lat po fakcie. Wspomina się, że aktor wielokrotnie był namawiany do stanięcia na kulturystycznej scenie i był mocno związany z bardzo niszowym wówczas środowiskiem osób zajmujących się treningiem siłowym. Sporo faktów związanych z treningami Perepeczko zdradza artykuł na stronie Jan Włodarek i Przyjaciele. Ponoć aktor zaczął interesować się kulturystyką na początku lat 60., czyli wtedy, kiedy ta dyscyplina w naszym kraju dopiero zaczynała raczkować. Jak czytamy, aktor trenował 2 razy w tygodniu, stawiając na dużą intensywność, a ćwiczenia zajmowały mu do 2 godzin. Oczywiście nie było wtedy mowy o maszynach, a wszystko opierało się na wolnych ciężarach i obecnie już raczej wymarłych sprężynach. Ponoć do jego ulubionych ćwiczeń należało wyciskanie sztangi leżąc w wąskim chwycie, w którym mógł pochwalić się rekordem życiowym wynoszącym 140 kg. Oprócz tego implementował wyciskanie sztangi nad głowę stojąc z obciążeniem 100 kg, czy zarzucanie sztangi na klatę z pomostu. Posiadał zatem w swym arsenale sporo ruchów niekoniecznie spotykanych w treningu kulturystycznym. Zresztą miał także epizod ćwiczeń trójboju olimpijskiego, czyli po prostu podnoszenia ciężarów, tylko w tamtym okresie rywalizowano jeszcze w 3 bojach, a nie tak jak obecnie w 2. Jego wymiary podaje się następujące: 190 cm wzrostu, 90 kg wagi, 43 cm obwodu ramienia i 122 klatki. Chociaż obecnie nie wydają się to szczególnie wygórowane liczby, w tamtym okresie mniej więcej tak wyglądali polscy kulturyści. Była to zatem kulturystyczna sylwetka i tak jak mówiłem, nic nie stało na przeszkodzie, żebyśmy dzisiaj omawiali sukcesy Perepeczko na scenie. Na przeszkodzie stanęła jednak polityka. Jak można się domyślić, komunistyczne władze naszego kraju nie podchodziły zbyt entuzjastycznie do kojarzonej z Zachodem i Ameryką dyscypliny, jaką była kulturystyka. Wyrazem tego było zabronienie w pewnym momencie organizowania oficjalnych mistrzostw Polski w kulturystyce.
Jeszcze długi czas po tym, jak na zachodzie zaczęto organizować Mr. Olympia i żelazny sport wchodził do mainstreamu, u nas uprawiano wielobój kulturystyczny, czyli oprócz pokazu sylwetki brano pod uwagę wyniki w bojach siłowych czy umiejętności gimnastyczne. Perepeczko oprócz tego, że trenował, uczęszczał także na uczelnię. Z obawy o to, że po pojawieniu się na scenie kulturystycznej może ulec zmianie jego status studenta, postanowił nie podejmować takiego ryzyka. Sylwetka z czasów Janosika to ta, którą aktor posiadał na początku lat 70. Serial kręcono dokładnie na przełomie lat 1972-73, co znaczy, że Perepeczko miał na nim około 30 lat. Skoro zaczynał treningi na początku lat 60., jest to zatem efekt około 10-letniego stażu na siłowni. Przejdźmy jednak do tego, jakie ćwiczenia pomogły mu zbudować taką sylwetkę. Pierwszym z nich było, tak jak mówiłem, wyciskanie na ławce poziomej w wąskim chwycie. Z tym ruchem zaznajomiony jest chyba każdy, kto choć trochę interesuje się treningiem siłowym. Polega on po prostu na tym, że tym razem rozstawiamy dłonie dokładnie na szerokość barków lub wręcz minimalnie węziej. W publikacji z 2021 roku porównano aktywację poszczególnych grup mięśniowych w wyciskaniu w zależności od zastosowanego chwytu. Wąski chwyt powodował, że zarówno nowicjusze, jak i wytrenowane osoby były w stanie podnieść mniej kilogramów. Zwiększył on natomiast aktywację tricepsów. Dużo wyciskania na pewno pomogło mu też rozbudować klatę. Jeden z ciekawszych, obecnie raczej rzadko wykonywanych ruchów można zobaczyć na tej fotografii. Prawdziwie oldschoolowe ćwiczenie polegające na wykonywaniu krążenia talerzem od sztangi wokół głowy. W ten sposób zmuszamy do pracy grupy mięśniowe zlokalizowane w okolicy barków, ramion, a także mięśnie brzucha czy dołu pleców. To sprawia, że jest to bardzo uniwersalne i funkcjonalne ćwiczenie. Czasem znajdziemy je w repertuarze fighterów, którzy korzystają z tego, że angażuje praktycznie wszystkie górne partie oraz mięśnie naszego core. Wystarczy, że chwycisz talerz od sztangi, umieścisz go przed sobą na lekko zgiętych ramionach i zaczniesz kręcić nim wokół głowy. Staraj się wykonywać powolny, kontrolowany ruch. Po kilku kółkach możesz zmienić kierunek. Użyteczny ruch wykorzystywany przez Marka Perepeczko, który także Ciebie może wyróżnić na siłowni i wprowadzić urozmaicenie do Twojej rutyny. Kolejne zapomniane ćwiczenie, które po angielsku nazywa się Plate Squeeze Step Up, czyli coś w stylu wchodzenia na pudło ściskając talerze od sztangi. Jeżeli ktoś w przeciwieństwie do mnie zna oficjalną polską nazwę, zachęcam do podzielenia się wiedzą w komentarzach. Na całym YouTubie udało mi się znaleźć tylko jeden instruktaż tego ćwiczenia, co sugeruje, z jak zapomnianym ruchem mamy tutaj do czynienia. Od klasycznego wchodzenia na pudło różni się po pierwsze tym, że nogę cały czas utrzymujemy w powietrzu oraz w dłoniach ściskamy talerze od sztangi, wzmacniając tym samym siłę chwytu. Aby talerze nie wypadły nam z rąk, używamy do pracy przedramion.
Oprócz tego pracujemy nad równowagą, mięśniami core oraz łód czy pośladków. Głównym celem wydaje się jednak tutaj wzmacnianie siły uchwytu. Jest to kolejne funkcjonalne ćwiczenie, które nawet z czystej ciekawości warto przetestować. Z bardziej znanych mamy podrzut. Nie jestem w stanie wymienić grupy mięśniowej, która nie pracowałaby podczas tego ćwiczenia. Jest to jeden z ruchów, który zmusza do pracy całe ciało, tym samym będąc jednym z najlepszych testów siły. Buduje czystą siłę, moc, wzmacnia mięśnie core, poprawia równowagę. Poza tym może cię także solidnie zmęczyć, a ty będziesz budować wytrzymałość. Z tych powodów jest to przydatny ruch nie tylko dla osób trenujących podnoszenie ciężarów, ale poprawę wyników mogą zauważyć reprezentanci praktycznie wszystkich sportów. Chociaż olimpijskie podnoszenie ciężarów nie jest często spotykaną na siłowniach dyscypliną, to sam podrzut powraca do łask dzięki rosnącej popularności crossfitu. Perepeczko jednak nie ćwiczył crossfitu, tylko tak jak mówiłem trójbój olimpijski, w którego skład wchodził właśnie podrzut, rwanie oraz obecnie już niewykonywane wyciskanie. Chociaż następne zdjęcie może sugerować wyciskanie sztangi nad głowę, osobiście stawiam raczej na zarzucanie sztangi na klatkę piersiową. Na widocznym na ekranie filmie technikę tego ćwiczenia prezentuje Jan Łuka. Jak tłumaczył, to ćwiczenie rozwija mięśnie prostowniki grzbietu, nóg i stanowi świetne urozmaicenie treningu kulturystycznego. Mamy zatem kolejne złożone ćwiczenie, które obecnie rzadko widuje się na siłowniach, mimo że może przynosić świetne rezultaty. Trening Marka Perepeczki nie był zatem stricte kulturystyczny. Wykorzystywał w nim wiele ruchów złożonych, angażujących całe ciało, które znane są raczej z podnoszenia ciężarów, aniżeli pracy nad hipertrofią. W ten sposób był w stanie zbudować nie tylko imponującą sylwetkę, ale także uniwersalną siłę i świetną funkcjonalność. Tak jak mówiłem na początku, jego ćwiczenia opierały się na wykorzystywaniu wolnych ciężarów. Jeśli do czegoś ten materiał mógłby zainspirować, to do przetestowania i urozmaicenia swoich treningów paroma oldschoolowymi ruchami. Na koniec warto dodać, że w obszarze jego zainteresowań nie było tylko dźwiganie ciężarów. Szczególną sympatią darzył kolarstwo, zresztą wspomina się, że swego czasu razem z Danielem Olbrychskim ukończył challenge polegający na pokonaniu w ciągu 2 dni 400 km na dwóch kółkach. Te dodatkowe dyscypliny pozwoliły mu zachować niezbyt masywną sylwetkę i jeszcze dodały jej uniwersalności. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli Ci się podobał, możesz być zaskoczony, o ile więcej wartości i informacji znajdziesz w moich produktach przeznaczonych dla osób faktycznie zaangażowanych w tematy, jakie poruszam. Jeżeli nie oglądasz mnie jedynie w celach rozrywkowych, zachęcam do sprawdzenia e-booków, w które wkładam obecnie najwięcej swojego czasu i energii.
To wszystko, by upewnić się, że dostarczam najwyższej jakości content osobom, którym faktycznie na tym zależy. Jeżeli zatem chcesz wejść na następny poziom, zapraszam na stronę stalowyszok.pl. Znajdziesz tutaj mój bestseller, przegląd ponad 200 badań na temat popularnych suplementów, czyli e-book Suplementy Świadomy Wybór. A dla fanów mojego klasycznego kontentu przygotowałem e-book oraz audiobook Kulturystyka Sport Zapomniany, który odpowie na każde pytanie, jakie mógłbyś mieć odnośnie żelaznego sportu. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu.